Czyli bez precedensu można powiedzieć, że nadał pan Stasinowi nowe życie tam, gdzie było ściernisko, teraz jest San Francisco, bo przecież można eksportować to mięso na cały świat.
Tak, oczywiście to mięso eksportujemy na cały świat. Nasi odbiorcy w wielu wypadkach mają problemy z dotarciem do Stasina, bo i GPS-y nie zawsze pokazują, jest to mała miejscowość. Mieliśmy problem też z telefonami, z internetem, ale poradziliśmy sobie. Dzisiaj rzeczywiście Stasin żyje i jest znaną firmą w całej Europie, nie tylko, bo i nawet na świecie w wielu miejscach.
Ale faktycznie brak zasięgu potwierdza fakt, że jest to ekologiczna uprawa. Że indyki żyją w naturalnym otoczeniu, w sprzyjających im warunkach.
No, jest to ekologiczne. No.
Panie Krzysztofie, cały czas mówimy o zdrowiu. Zdrowie i sportowy tryb życia jest również w Pana życiu prywatnym.
No, ja lubię biegać, szczególnie w weekendy.
Można Pana właśnie widzieć biegającego, tak.
Tak, no nie zawsze mam czas w weekendy. Kocham biegać z moim pieskiem, taki duży pies dość, fajnie. Razem przyjaźnimy się. Kocham biegać szczególnie od jednej miejscowości do drugiej i patrzeć, jak najpierw uprawy rosną, czyli piękne pola, potem ktoś to zbiera i potem na nowo zasiewy i ponownie to rośnie. Biegamy zawsze, nawet jak śnieg pada i jest biało wokół, i nawet kiedy jest słaba pogoda. Uwielbiam naturę, lubię patrzeć, jak ta natura wzrasta i lubię patrzeć, jak pięknie plonuje i zboże, i jak pięknie rolnicy uprawiają nasze uprawy.
No właśnie, bo przecież przede wszystkim też jest Pan rolnikiem z krwi i kości.
Tak, ja pochodzę z rodziny rolniczej, mieszkam na wsi, w maleńkiej miejscowości Borki Sołdy, w normalnym domu, myślę, że nawet trochę gorszym niż wszyscy, dlatego że ja przede wszystkim stawiam na tworzenie czegoś, czyli zawsze coś jest na pierwszym miejscu, mieszkanie, no gdzieś tam później troszeczkę. Jestem rolnikiem z wykształcenia też, bo i skończyłem i studia, i potem doktorat zrobiłem, tak.
Jest pan doktorem, właśnie.
I jestem rolnikiem też czynnym, ponieważ mam gospodarstwo rolne i hoduję, tak jak mówiłem wcześniej, ryby i bydło. I bardzo lubię, bardzo lubię i znam się na tym, bardzo lubię wieś. I pamiętam zawsze, że to, co konsumujemy, to pochodzi ze wsi, nie tylko ze sklepu, z natury i z ziemi, że to na tej ziemi wyrosło.
Z natury i z ziemi. Tak.
I powinniśmy szanować naturę, bo jeżeli będziemy szanować, to będzie to zdrowe.